Przedsiębiorczość nie jest nauką o tym, jak dużo zarabiać, a jak będzie wyglądało moje życie. Nie ma czasu na pomaganie rodzicom, na odrobienie pracy domowej, na zainteresowanie czymś, nawet na swoje hobby. Przedsiębiorczość dla dzieci. Co to jest przedsiębiorczość? Co to jest przedsiębiorcze zachowanie? Czy jest to to samo, co prowadzenie biznesu? Cześć, nazywam się Yarosława Wasylczenko i razem z wspólniczką Magdaleną Burlikowską prowadzimy Akademię Biznesu dla Dzieci i Młodzieży. Na tym kanale w formie bezpłatnych lekcji wyjaśniamy to, co jest naprawdę ważne. Jeśli jesteś rodzicem, który interesuje się rozwojem swojego dziecka, oglądaj ten filmik, ponieważ dzisiaj poruszymy bardzo ważną kwestię. Co to jest przedsiębiorczość? I czy to jest to samo, co prowadzenie biznesu? Może najpierw powiem trochę o sobie. Nazywam się Yarosława Wasylczenko i swoją przygodę z biznesem zaczęłam w wieku dziewiętnastu lat. Od dwudziestu lat prowadzę własny biznes, czyli już trzy lata. Oprócz tego rozwijam startup i mam tytuł magistra zarządzania. Ale na spokojnie, o kwestiach trudnych mówię na tym kanale prosto i w sposób zrozumiały, żeby Ty, jako rodzic, albo nawet razem z dzieckiem mogliście oglądać ten film i zrozumieć to, co ja chcę przekazać. No to co? Przechodzimy do tematu. Może zacznę od tego, że nadal nie ma jednej pełnej definicji, która by w sposób wystarczający, wyczerpujący odpowiadała na pytanie, co to jest przedsiębiorczość. Ale gdyby mnie zapytali i miałabym do powiedzenia tylko jedno zdanie, to powiedziałabym, że przedsiębiorczość to umiejętne zarządzanie dostępnymi zasobami. Przedsiębiorczość nie musi być związana z biznesem. Przedsiębiorczość to jest przedsiębiorcze podejście do życia. Jak to przekłada się na dzieci? Każdy ma jakieś zasoby. Gdy mówimy o dzieciach, w ich przypadku to jest energia i czas. I teraz najważniejsze pytanie. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób my będziemy zarządzać tą energią i czasem. Czy poświęcimy swój czas na granie w gry komputerowe, a energię na kłótnię z sąsiedzkim chłopczyskiem? Czy ten czas i energię wydamy inaczej? Porozmawiajmy trochę szerzej o tym, jakie to są zasoby i podajmy sobie przykłady. Przedsiębiorczość to umiejętność planowania i zarządzania swoim czasem. W Akademii Biznesu uczymy, że należy pracować, żeby godnie żyć, a nie żyć po to, żeby pracować. Ale pomyślmy sobie, skąd u młodych ludzi bierze się ten defekt, że robią wszystko na odwrót.
Popatrzmy bliżej. Co robi dziecko, kiedy wraca ze szkoły do domu? Dziecko przychodzi ze szkoły do domu i wydawałoby się, że ma mieć czas wolny, ale jest cały czas czymś zajęty. Gra w komputera, w telefona i nic nie robi tak naprawdę, ale na nic ciągle nie ma czasu. Nie ma czasu na pomaganie rodzicom, na odrobienie pracy domowej, na zainteresowanie czymś, nawet na swoje hobby. Moim zdaniem należy uczyć dzieci jak najwcześniej umieć planować swój tydzień, swój dzień i wiedzieć, kiedy ja mam czas na pracę, na naukę, a kiedy po prostu odpoczywam. Przedsiębiorczość to jest myślenie o przyszłości. Zastanówmy się, ile dzieci, nie wiem, na przykład z waszych znajomych, twoje dziecko, wybiera studia, bo chce pracować w tym zawodzie, a nie przez to, że na przykład ty, drogi rodzic, mu doradziłeś, albo koleżanka z klasy, albo jest to po prostu teraz modne. Jak myślisz, czy to jest odpowiednie zachowanie? Tak, wszyscy wiemy, że teraz programiści zarabiają dobrze, ale czy będzie tak przez cały czas? I czy dziecko, które jest z natury aktywne, chce rozmawiać z ludźmi, chce występować, będzie zadowolone z siedzenia przez cały dzień i klikania sobie w komputera? Wyobraźcie sobie, jakby było dobrze, kiedy młody człowiek w wieku szesnastu siedemnastu lat zaczął myśleć nad tym, a gdzie ja chcę pracować, a jak będzie wyglądało moje życie? I robił to nie z przymusu, a z chęci. Zacząłby analizować, sprawdzać, pytać ludzi. Przecież ta wiedza nie jest tajemnicą i zapytać znajomej księgowej, czy ta praca jest kreatywna, można. Przedsiębiorczość to umiejętność oszczędzania. I chodzi tu nie tylko o pieniądze, a nawet o energię. Czy jest to odpowiednie zachowanie, żeby zamiast tego, żeby się wyspać, przygotować się do na przykład egzaminu, który będzie jutro, to wydaje energię na zupełnie niepotrzebne rzeczy. No ale oczywiście o pieniądze też chodzi. A podzielcie się w komentarzu, czy wasze dzieci wydają pieniądze od razu po tym, jak ich dostały i nie zastanawiają się, czy te rzeczy im potrzebne, czy niepotrzebne. Przedsiębiorczość to umiejętność rozróżniania na rzeczy ważne i ważniejsze. Wydaje mi się, że niestety w większości dzieci tego w ogóle nie potrafią i mogą przejmować się ludźmi, sytuacjami, które w ogóle w ich życiu nic nie zmieniają, a na te rzeczy, które naprawdę są ważne, im po prostu już nie starcza tej energii. Przedsiębiorczość to rozumienie, co to jest soft skills i ich rozwijanie. Na jednej z konferencji od pani rekruter usłyszałam taką wypowiedź.
że czy wiecie, że ludzie są zatrudniani, brani do pracy w większości z ich hard skills, ale zwalniani z soft skills. Co to oznacza? Oznacza to po prostu, że w C V jest wszystko ładnie opisane, ale osoba na przykład nie potrafi pracować w zespole albo nie ma umiejętności lidera i nie może awansować na wyższe stanowisko. Last but not least, przedsiębiorczość to szukanie innych dróg. Również ważną rzeczą moim zdaniem, że przedsiębiorca potrafi widzieć niezgodności, problemy tam, gdzie ludzie już się przyzwyczaili do tego problemu i biorą to, no cóż, tak jest, przemęczę się, ale będzie to zrobione w taki sposób, jak wszyscy to robią. Ale akurat przedsiębiorca i osoba, która chce rozwijać swój startup, potrafi zobaczyć ten problem, potem oczywiście jak drugi krok znaleźć rozwiązanie. Czyli przedsiębiorczość to zupełnie nie jest o zarabianiu pieniędzy, o tym, jak zbudować super biznes, a o tym, jak zarządzać swoim życiem. Oczywiście ten filmik nie jest wyczerpującym podsumowaniem, co to jest przedsiębiorczość, ale jest dobrym początkiem do stawiania pierwszych kroków. Właśnie dlatego została stworzona Akademia Biznesu dla Dzieci i Młodzieży, żeby pokazać, że można robić inaczej i pomóc właśnie w tych pierwszych krokach. Chcemy, żeby Ty jako rodzic był pewny, że Twoje dziecko wie, jak wygląda ten świat i może w nim się odnaleźć. Inteligencja biznesowa to jest to, co można rozwijać tak naprawdę w każdym wieku, ale im wcześniej my zaczniemy, tym lepiej. Jeśli chcesz dostawać więcej takich treści, nie zapomnij zasubskrybować nasz kanał i dać lajka. To podbija algorytmy YouTube'a. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. No a więcej informacji dostaniesz na naszej stronie internetowej. Link zamieszczę pod tym filmikiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.